Witajcie moi kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z grą Wyścig po kasę. Zrobimy sobie dwa rzuty oraz z tymi wszystkimi wyzwaniami, które tu mam w tych dwóch segregatorach, bo już dawno nie uzupełniałam, także wypadałoby coś tutaj dołożyć. Mam tutaj, nie wiem, chyba 110 w grubszych i tutaj trochę bilonu. Także zaczynamy. Wyścig po kasę rzucamy. O, mamy 2 i 1. To weźmiemy sobie, zaznaczymy 11 tydzień. 2. O, i to ja już jestem na pierwszym miejscu. To nie było naprawdę zamierzone. Absolutnie. Wszystko było rzucane tutaj przy Was. Także z jednej strony dobrze, a z drugiej strony już nie, bo żadna dwójeczka już mi tutaj nie wpadnie i można kolejkę już czasami stracić. Czyli tu włożymy 3 złote. To sobie odłożę, może coś grubszego wpadnie. Dobrze. I teraz zaznaczamy sobie tydzień 12 i kolejny rzut. Uciekło 4 i 1. Czyli zgubka już też dobiega do mety. I czwóreczka, i tak samo Lenella. No, trzeba się zbierać, nie? Kolejnym osobom, bo troszeczkę odstają, ale to poprawimy, bo tak widać. Ale jak to mówią, ostatni będą pierwszymi. I tutaj 5. Czyli dzisiaj 8 złotych. Nie wiem, czy bym tutaj sobie chyba nie wymieniła. 10. I tu włożymy dyszkę. Ale ja nie wiem, czy tu też sobie tego nie rozmienię. 20, 30, 50. Bo tu mam jedną pięćdziesiątkę. O. Dobrze. To by było tyle. Jeżeli chodzi o te kolejne, to coś tu zawsze będę wkładała do tych wyzwań. No tam dobra, tymi dwoma kostkami będę rzucała. I teraz tak. Tutaj 10, 10. Nie, chyba nie będę zamykać. I wkładamy dyszkę. Albo dwie. <laughs> Dwie i dyszkę wyciągniemy. Jezu, jak ja już dawno tutaj nie nagrywałam. Teraz kolejne. Tutaj te atomówki. 5. 5 złotych. No, chciałabym tak do każdego coś tam dorzucić. 7. I wkładamy siódemeczkę. Ja właśnie teraz byłam w niedzielę na komunii i powiem Wam szczerze, że była taka brzydka pogoda. Komunia się udała bardzo fajnie, tylko że po prostu była taka pogoda, że zaplanowanych spacerów nie wyszło nic tak naprawdę. No ale co zrobić, nie? Tu włożymy 5, tu 2, widzę, że się wymazało. I tu jest dwójeczka, czyli 9 złotych. Wyciągniemy złotówkę i wsadzimy dyszkę. Że naprawdę powiem Wam, znaczy i w ogóle impreza się udała, bo było super, było dużo jedzenia. Natomiast no niestety pogoda nie dopisała, chociaż później już przestało padać. To chociaż to, że nawet słoneczko wyszło, także nawet było. Dobra, tu chyba to wyzwanie sobie już ukończę. 2, 4, 6. Tu zrobimy tak. I 8. Tu włożymy 8 zł, żeby było więcej. O, to tu pociągniemy dwójeczkę i damy dyszkę. Nawet wiecie co, to wymienię sobie też. I to będzie wyzwanie ukończone. Otworzę na bok. Tutaj kolejne. To już mamy, czyli te filiżaneczki. 2, 4, 6 zrobimy.
2, 4, 6. Jezu, ja już tak dawno nie oglądałam dziewczyn, muszę wszystko nadrobić, bo naprawdę słabo. Tutaj mamy 1, 2, 3. Wrzucimy, bo nie wiem, ile mi tam jeszcze w tych kolejnych mam takie większe chyba kwoty, to muszę tak troszeczkę się... O, no to rzucimy. 8. Bardzo ładne dziewczyny robią te naprawdę wyzwania. Są super, tak mnie kuszą te boksy. Ale jeszcze na razie daję radę się, że tak powiem, wymigać od tych boksów. Chociaż nie wiem na jak długo. Bo no, kuszą, kuszą te boksy, kuszą. Chociażbym chciała może po jednym od każdej dziewczyny, ale no na razie jeszcze myślę. Dobrze, to zrobimy 2, 4, bo naprawdę kuszą. Widzę, że jest fajna zabawa. Tylko że kurczę, tej kasy nie ma tyle, żeby zbierać, nie? Tutaj też włożę dyszkę. To są takie ładne wyzwania od Ewci, gdzie musiałam pomyśleć. <laughs> Tutaj tak samo włożymy. Tu włożymy trójeczkę, nie chcę to zamazywać, żebym tym pisakiem, bo bym chciała jeszcze to później wykorzystać. A te na razie zostawię. Dobra, to tu by było tak wstępnie coś niecoś dołożone. A teraz przejdziemy do tego kolejnego. No tutaj to też te tygodnie to tak trochę słabo. To weźmiemy tutaj 20, 30.
40. Włożymy. Muszę trochę porobić porządków w tych segregatorach, bo przede wszystkim to, co ja Wam nagrałam, widzieliście, co dostałam w tym pięknym rozdaniu do cudowności od Asi Kuni budżetuje. No to czekam na kopertki, bo bym chciała też właśnie już to tam sobie z tym działać. No tutaj jeszcze widzicie króliki mam jeszcze. 5, 8. To zrobimy tak. 5 i 3. Jeszcze jedną wrzucimy i 6. Nie? To będzie 14 zł. I to będzie też już ukończone. No wchodź tutaj te, przez te suwaki nie chcą wejść. Tu było 14. I tu też pójdzie jako ukończone. I to bym chciała ukończyć, ale no tego nie ukończę. Nie ma szans. Za mało kasiory. No dobrze, to zrobimy 15. 15. Ja muszę trochę te segregatory ogarnąć, bo ja już tak dawno tutaj nic nie robiłam, że po prostu tak widać, że są takie nieogarnięte. No wiosna, wiosna. Zaraz będzie lato, a tu wiosna, masakra. Ale dobra, coś tu zakreślę. 5, 6, 8, 10. 4, 6, 8, 10. Tutaj nie bardzo już mam co włożyć. Tu może piąteczkę. Ile tutaj mam? 2, 4, 6, 8, 10. Nie, to te 10 włożę tu.
Tak. Tu włożę 5. Tu włożę 5. No dziewczyny to tam też tak zapełniają te segregatory. Ja to tutaj tak naprawdę kiepściutko. Tylko że ja jeszcze wkładam o całe 1000 zł zawsze na starcie do tego segregatora z celówkami. To też jest ten, to nie, to zrobię później. Tutaj też mam te wyzwania od porachowane iski, super. Nie, to chyba tutaj włożę do tego. 1 i 3. Niech jest. Później muszę tutaj to porobić, pozmieniać, pozamieniać. Także naprawdę powiem Wam, że no trochę już jakby odwykłam od tego. Tutaj mamy dwa wyzwania ukończone. Pójdę do segregatora 100 kopert. Tam też troszeczkę chcę porobić zmian, czyli po prostu chcę nie wkładać tak jak miałam zapisane, żeby było te 1800 zł, tylko po prostu taki jaki banknot będę miała, taki będzie koperta, czyli jak będzie 50, to włożę 50, 20 to 20, 10, 10 i zobaczymy, ile mi się uzbiera. To będzie to co się uzbiera, to będzie taką niespodzianką. Bo tak to wiedziałam, że ma być 1800 zł, a tak będę miała niespodziankę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Dziękuję Wam w ogóle za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie, wspieracie mnie. Za wszystko bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego filmu. Pa!